Przed nami drugi sezon programu Chcę u Ciebie pracować, w którym w głównej mierze skupimy się na bardziej zaawansowanych i wyspecjalizowanych miejscach pracy, ponownie odwiedzając 20 firm działających na terenie Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Zapraszam do oglądania. W tym odcinku przyjechaliśmy do firmy Electrolux w Siewierzu, działającej na terenie Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. W tym zakładzie produkowane są suszarki bębnowe do ubrań, a ja pokażę, jak wygląda praca na stanowisku inżyniera jakości. Zresztą zobaczcie sami.
Electrolux to największy producent sprzętu AGD na świecie. Tutaj w Siewierzu zajmujemy się produkcją suszarek bębnowych do ubrań. Dzielimy na trzy kategorie. Stara platforma, suszarki wentylacyjne, suszarki kondensacyjne i najnowsza technologia, suszarki z pompą ciepła. W wysokim sezonie zatrudniamy ponad 1300 osób. Nasza produkcja roczna to 1 200 000 suszarek.
Jednym z obowiązków inżyniera jakości jest kontrola procesów wewnętrznych, dlatego tutaj w laboratorium dokonujemy pomiarów na wyspecjalizowanych mikroskopach 3D. Osoby chcące podjąć pracę na stanowisku inżyniera jakości muszą to być osoby z wykształceniem technicznym, preferowane wyższe, z dobrą znajomością rysunku technicznego oraz programów komputerowych. W tym momencie naszym obowiązkiem jest sprawdzenie, czy ten spaw jest wykonany prawidłowo i dokonujemy skanowania tego elementu. Szukamy takiego obszaru, gdzie jest to największe takie zafalowanie, wtedy to jest jakby najbardziej zdeformowana powierzchnia.
Tutaj w tym laboratorium testujemy ponad 300 urządzeń.
Tutaj widzę, że ta suszarka działa 24/7 już prawie od 2 miesięcy. Ile najdłużej trwa taki cykl testów?
Tygodniowo jesteśmy w stanie przetestować 112 cykli. Rocznie przyjmujemy, że u klienta suszarka jest w stanie wykonać 250 cykli.
Taka suszarka działa od 2 miesięcy. Państwo sprawdzili dopiero 4 lata, a jeszcze trzeba sprawdzić 6.
Tak. I ona jest... Tak jest.
Czyli minimum.
Minimum.
Tutaj mamy suszarkę półprofesjonalną.
Tak.
Państwo muszą sprawdzić 30 lat jej pracy. Dzisiaj mamy połowę kwietnia, a ta suszarka działa od 16 października 2018 roku.
Pracuje od
Serio.